Eluwina jesieniary. Tak, dokładnie do ciebie mówię. Ty w tej chwili masz zostawić łapeczkę w górę. Tak, dokładnie. Dokładnie, właśnie ty. Czekam teraz na to i bez zbędnego przedłużania to w sumie zaczynamy film. Bo tak. <laughs> Jezu, jakie to było cringe'owe, przepraszam. Nie no, tak naprawdę to hej, cześć, tutaj Megus i w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie trochę o tych fryzach trzeciej generacji, czyli tych najnowszych. Tak, właśnie tym, na którym teraz siedzę. Trochę sobie ponarzekamy, pom-, po... Jezu, ale ja mam dzisiaj problem z wysłowieniem się. Tak, trochę dzisiaj omówimy ich wady i minusy. Tak, wady i minusy, dokładnie. Więc w sumie to bez zbędnego przedłużania możemy zacząć i lecimy z tematem tym, wiecie, z fryzami tymi. O Boże, ale się dzisiaj serio nie wysłowię. Przepraszam z góry za to. No więc tak, ogólnie ich wygląd jest naprawdę piękny. Są one naprawdę dobrze zrobione, poza grzywą i, no, i ogonem, do których przejdziemy zaraz. Naprawdę, są, tutaj mają wszystkie te rysy i tak dalej. Są naprawdę dobrze jak na S S O zrobione. No i te kopytka, no wiem, że nikt nie zwraca uwagi na kopyta, ale no, nie mogłam się powstrzymać. A więc mówiłam coś o grzywie i ogonie. Ale słodki jęzor. Więc mówiłam coś o grzywie i ogonie. Tak, tutaj wygląda, jak była naprawdę dobrze zrobiona i ogólnie fajny, ale jak już się weźmie inaczej... No plastelina, no, no, no czy tylko mi się to... Koniu, nie ruszaj się. Czy tylko mi się to kojarzy z taką plasteliną na ogonie, to lepiej widać. No, no taka plastelina. Ja wiem, że od S S O nie można wymagać nic takiego kozackiego i naturalnego, no ale no kurde, no plastelina taka typowa. Tak, to jest ten taki diametralny, diametralny, co ja gadam, taki poważny ich minus, właśnie ta grzywa taka plasteliniana. Ale kopytko słodko, ojejciu. I ogólnie tutaj ja mam wrażenie, że to jest tak, jakby, nie wiem, przyciągał dol-, czy tak dolne, przyciągał tylnie nogi, nie wiem, tak tutaj jest tak za szeroko, mam wrażenie. Nie wiem, czy tylko ja mam takie wrażenie właśnie. By the way, możecie napisać w komentarzu, jaka jest wasza opinia, czy podobają wam się te piękne fryziaki. Ale jest to, jak on wystawia języczek, to jest akurat urocze, to musicie przyznać. Też nie chcę, żeby ten odcinek trwał jakieś dziesięć minut. Postaram się mało, mniej gadać, ok? A w moim przypadku to jest dość trudne, bo jestem gaduła z długim jęzorem. No ale dobra, nieważne. I w ogóle ich animacje. To jest naprawdę też coś bardzo ładnego. Jak tak tutaj widzicie, to przed chwilą się przeciągnął. O właśnie, jak macha ogonem, to widać, że on jest z plasteliny. Tutaj właśnie tak bierze kopytko. Też on tak pseudo kłusuje, w sensie w miejscu robi te takie rzeczy ujeżdżeniowe. O, tutaj też widać właśnie.
Tą plastelinianą. Właśnie drapie się, ogólnie pokazuje jęzor, ząbki. No jest naprawdę ładny i dobrze zrobiony. Możemy go teraz właśnie zsiąść i pogłaskać, bo on na głaskanie też ma ładną animację. O, teraz można tutaj zobaczyć, że właśnie robi to takie coś na ujeżdżenie. Nie wiem, nie wiem, ja głównie skoki, wybaczcie, <laughs> nie znam się zbyt na ujeżdżeniu. Halo, ja, aha, nie mogę, jak tak sobie robisz, dobra. No, Jezu, ale ja dzisiaj nie ogarniam tego S S O, serio. Patrzcie, ja coś dzisiaj mam... O! Widzicie, jak on pokazuje ząbki? Jeszcze raz, jeszcze raz. No, no, no zobaczcie. No, no, słodziak, Boże, ale ja się jąkam, przepraszam. No piękny, naprawdę. Cudowny. No, no, no zobaczcie. Ale ten kosmyk, ta jego grzywka, to jest naprawdę jakiś hicior. Jak on galopuje, zobaczcie, to, to mu tak lata, ale to dosłownie lata. Ja wiem, że jak on jest w ruchu, to powinno mu tak latać. Ale to lata mu nawet w kłusie. No, no zobaczcie, jak to mu lata i się baguje z tym ogłowiem oczywiście, ale to już jest standard w S S O. No zobaczcie, no. Grzywa mu dobrze lata, tak nie za, nie za mocno, nie za słabo. Ale to, to po prostu jest jakiś hicior, ja nie wiem. Nie wiem, co autor miał na myśli, naprawdę. Ogólnie tak teraz troszkę odbiegając od tego tematu, te, te, tego czegoś tutaj, to ja tym fryzom daję takie mocne dziewięć, bo mają błędy, ale też są śliczne. I naprawdę są dobrze wykonane jak na konie w S S O. No w sumie to trzecia generacja, więc trzeba się spodziewać jakichś dobrze wykonanych koni, się spodziewać, no. Wymagać, ale nie, ogólnie są bardzo ładne. I też poruszymy teraz ostatni ich minus, czyli ta szyja. Koniu, możesz się nie ruszać? Właśnie omawiam twoją szyję. No już Jezu, no... On chyba nie daje mi, no, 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 no nie daje mi nagrać odcinka, małpa wredna. Się małpa powinien nazywać. O, zatrzymałam dziada. Zobaczcie. Ta szyja jest tak lamia, po prostu lamia szyja. On, ta szyja jest tak też w sumie brzydka. On rzadko stoi tak wyprostowany, ale naprawdę ta szyja, no, no zobaczcie, to jest koszmar jakiś. To jest po prostu koszmar. Nie wiem, czy tylko... Naprawdę ta szyja to jest jakiś koszmar. O, witam koleżankę, hej. Hej, pozdrawiam, pozdrawiam, jeżeli jakimś cudem to oglądasz. A ogólnie to tak wszystkie animacje ma spoko, więc ogólna ocena moja tych fryzów to jest takie dziewięć na dziesięć. Bo mają dużo błędów, ale też są naprawdę ładnymi końmi, co w sumie można stwierdzić po tylu, ile osób, ile, ile osób? Tak, ile, nie wnikajcie, ja mam dzisiaj naprawdę jakiś dziwny dzień. Ile osób go kupiło?
Ja w sumie bym poleciła kupić takiego konia, jeśli macie na przykład klub ujeżdżeniowy czy coś takiego. Właśnie dużo klubów ma ustawione tego konia na jako rasa klubowa. Nawet widziałam zabawy z tym koniem. No ale dobra, to już raczej nikogo nie interesuje, więc to w sumie tyle, co chciałam powiedzieć w tym odcinku. Wyszedł i tak długi, bo oczywiście ja gaduła, ale mam nadzieję, że Wam się spodobało i koniecznie nie zapomnijcie napisać w komentarzu Waszą opinię na temat tych fryzów. Yy, najciekawsze staram się poserduszkować, chociaż raczej wszystkie komentarze serduszkuję w miarę możliwości. No ale w każdym razie to tyle, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. No, trzymajcie się ciepło, yy, oczywiście myjcie rączki, pamiętajcie, maseczki, rączki. Dobra, nie, dobra, ja kończę, bo zaraz mi YouTube zbanuje. <laughs> No, także, no, tak, to była Megus i jej jakże, yy, jakże interesująca wypowiedź na temat nowych koni fryzyjskich. No, papier toaletowy z wami. Pa, pa.